Jako producent urządzeń dźwigowych, wind oraz schodów ruchomych mieliśmy okazję współpracować z architektami, generalnym wykonawcą, jak i inwestorem na tym obiekcie. Dostarczyliśmy na obiekt 47 urządzeń, 20 sztuk wind oraz 27 schodów ruchomych. Jesteśmy w chwili obecnej na etapie odbiorowym, gdzie sprawdzamy wszelkie założenia i cele, które były planowane na początku inwestycji. Windy zostały wyposażone w pętle indukcyjne, dzięki czemu osoby niedosłyszące mają możliwość słyszenia komunikatów, które zostają nadawane na dworcu zachodnim, a także w alfabet Braille'a, dzięki czemu niepełnosprawni mają bardzo ułatwiony dostęp do korzystania z tych urządzeń. Dodatkowo urządzenia zostały wyposażone w normę wandaloodporną, a także specjalne progi bezrowkowe, dzięki czemu zmniejszona została awaryjność urządzeń, a tym samym drzwi, w które są wyposażone. Dodatkowo urządzenia zostały wyposażone w materiały ze stali nierdzewnej austenitycznej, zabezpieczającej przed warunkami atmosferycznymi, które panują na dworcu zachodnim. Dotyczy to śniegu, deszczu, ale także pyłu z hamulców, które wydobywają się spod pojazdów. Urządzenia zostały wyposażone w wodoodporną normę IP55, dzięki czemu nie będą degradować w trakcie użytkowania. Największym wyzwaniem dla tego projektu była logistyka, gdyż obiekt był otwarty w trakcie realizacji. Nie tylko zatrzymujemy się na etapie realizacji, również firma KONE serwisuje urządzenia po zrealizowaniu tej inwestycji. Urządzenia zostały wyposażone w inteligentny system, monitorowanie 24/7, dzięki czemu tak naprawdę bez wizyty na obiekcie jesteśmy w stanie widzieć status danego urządzenia. W związku z tym, że miałem okazję realizować projekt od samego początku do samego końca, chciałbym z tego miejsca podziękować osobom, które uczestniczyły w tym, mianowicie inwestor, architekt, jak i generalny wykonawca oraz zespołowi KONE, który uczestniczył w realizacji tego projektu. Realizacja Dworca Zachodniego udowodniła, że jako organizacja i firma KONE jesteśmy w stanie zrealizować tego typu projekty oraz zdecydowanie większe.